Żeby wejść na sześć obcy, po prostu trzeba wpisać sześć. Oj, net się zaciął. Trzeba wpisać sześć obcy i N. Następnie mamy zieloną ikonkę połącz z obcym. <clears throat> Aby się dowiedzieć, z kim piszemy, zaczynamy rozmowy od K M i znak zapytania, żebyśmy się wiedzieli, czy będzie to kobieta, czy mężczyzna. Można rozpocząć rozmowę słowem hej lub cześć. Jeśli nikt nie odpisuje ponad dziesięć sekund, mamy ikonkę rozłącz się. Ktoś odpisał K. A ty? Jesteśmy dziewczyną, więc szukamy mężczyzny, czyli się rozłączamy. I rozpoczynamy nową konwersację. Ponownie piszemy K M. Zostaliśmy pierwsze zapytanie, czyli odpowiadamy, że jesteśmy K. Czekamy na odpowiedź. Obcy pisze M. Pytamy o wiek. Rozmowa potoczy się dalej. Zaczniemy odpowiadać. Odpowiadamy, ile mamy lat.
Akurat się trafiło, że obcy ma piętnaście, ym, tutaj prowadząca też ma piętnaście, więc będzie lepiej pisać.
Zadajemy kolejne pytania. Ktoś jest niewyżyty, bo napisał, że mu
Stoi.
Jasiu, to jest Jasiu. Nie lubimy imienia Jasiu, więc
Ale jeżeli chcecie zgłosić nieprzyjemnego rozmówcę, to tutaj wpis, naciskacie taką małą flagę i okej. Jeżeli wam się nie podoba ten rozmówca, i rozłączacie się. Pa, pa. I teraz chyba wiecie, jak, na czym to polega. I dziękujemy. Yy, do widzenia. Czekamy na propozycje, jakie, jakie jeszcze filmiki dać. Pa!